Witajcie kochani. Poczekam chwilę, może ktoś się pojawi, zanim Facebook rzuci powiadomienia. Hello, ThermoAnkaa właśnie rozpoczęła transmisję na żywo. <laughs> Słuchajcie, dzisiaj, tak jak w tytule tego live'a, zrobimy chrzan. Z tego względu też nie pomalowałam sobie nawet rzęs do live'a, bo będę płakać. Słuchajcie, chrzan tak daje po oczach, że cebula wymięka, naprawdę. Cebula jest słaba przy chrzanie. Dzisiaj już zrobiłam sporo tego chrzanu i jeszcze będę robić właśnie z Wami. Chciałam zobaczyć, jak to smakuje, jak to wyjdzie. No i, i tak planowałam zrobić większą ilość, więc mówię, zrobię przed, bo po i tak zaraz będę musiała po dzieciaki jechać i tak dalej, więc dobra, słuchajcie. Zrobimy dzisiaj świąteczny chrzan. Oczywiście będzie garstka ciekawostek na temat wartości odżywczej, jakie daje chrzan i dlaczego warto go spożywać, nawet codziennie. Słuchajcie, odpalamy, to jest no, przepis z nowej kolekcji na Wielkanoc, która jest dostępna na Cookidoo. Także Cookidoo nas naprawdę bardzo fajnie inspiruje, bo wrzuca pomysły na świąteczne dania, które można zrobić w Thermomixie, które można zrobić szybko i które można zrobić sprawnie. To jest bardzo, bardzo ważne, żebyśmy my przed świętami i w święta nie musieli się przepracowywać. Dzisiaj naprawdę bardzo mocno słońce świeci, więc trochę mnie razi po oczach. Mam nadzieję, że nie będzie to Wam przeszkadzać też. <clears throat> Dobra, rozpocznij gotowanie. I wrzucamy do naczynia miksującego aż czterysta gram chrzanu, korzenia. Pokrojonego w takie kawałki. Tutaj mam przygotowane. To jeszcze po ostatnim myciu. Dobra, tara. I mamy, no około, mamy trzysta dwadzieścia, nie mam więcej. Myślałam, że będzie więcej, bo jak ważyłam, to było więcej. <laughs> Ok, więc dajemy, poczekajcie, dalej. dwieście pięćdziesiąt gram wody, więc z racji tego, że jest mniej chrzanu, mniej korzenia, to po prostu dam e, mniej wody. E, I tutaj mamy wodę mineralną i taka też jest podana tutaj. Woda mineralna, niegazowana. dwieście gram. O, trochę więcej się przelało. Dalej. pięćdziesiąt gram soku z cytryny. Damy trochę, no trochę mniej, tak? Z czterdzieści. Czekajcie. Tara. Czy ja na pewno dobrze postawiłam Thermomix? Ok. Bo jak coś wejdzie pod tą, pod nogi, kabel czy coś, no to niestety może być tak, że waga będzie nie pokazywała takich wartości, jak powinna. Więc pięćdziesiąt gram. czterdzieści, tak? Przy takiej ilości to czterdzieści. Soku z cytryny. To chodzi o to, żeby nam chrzan nie ściemniał, nie, właśnie nie brązowiał, żeby cały czas miał taki ładny, biały kolor, do jakiego jesteśmy przyzwyczajeni. sześćdziesiąt gram cukru. Tutaj też damy po prostu trochę mniej. O, czterdzieści? czterdzieści pięć. Dobra, nie będzie czterdzieści pięć. Dalej, dziesięć gram soli. No tak z osiem gram damy. Tara. Ok, jest dziewięć. <laughs> I słuchajcie, i teraz miksujemy to. dwadzieścia sekund, obroty dziewięć. Trochę tego jest. Cześć, Justynka! I teraz się boję otwierać, bo będzie e, normalnie piekło w oczy. Jak to chrzan, to ja sobie po prostu tak odchylę głowę i będę patrzeć na ten, na ekran. Trzeba zgarnąć na dno naczynia miksującego i jeszcze raz przemiksować. Przez dwadzieścia sekund. Dobra, już kończymy. I jeszcze raz. Zobaczymy, w jakiej jest konsystencji. Ja ostatnio swój e, wcześniejszy przemieliłam trzy razy, nie dwa razy. Dobra. Niech spadnie trochę samo. <laughs> Słuchajcie, już ma fajną konsystencję tartego chrzanu. Ja to przerzucę jeszcze raz, przemielę, bo lubię, jak jest taka konsystencja bardziej kremowa.
Dalej, dalej. I jeszcze raz. dwadzieścia sekund. I już nie trzeba więcej. A zrobimy dzisiaj dwa chrzany, bo zrobimy jeszcze chrzan z jabłkami. Specjalnie przygotowałam tak, żeby pokazać Wam, że w dwóch wersjach można zrobić. E, dziękuję za serduszka. Słuchajcie, ja nie widzę, czy ktoś mnie ogląda, ile osób mnie ogląda. Nie wiem, czy to nowe... E, bo słyszałam ostatnio, że w Facebooku ma się zmienić, że nie będziemy mogli właśnie widzieć, kto nas ogląda, czy, czy kto obserwuje, ile osób obserwuje daną stronę i tak dalej, więc ja nie wiem. Cześć mężu, widzę, że jesteś. O, teraz po serduszkach i reakcjach widzę, że ktoś jest, nie? Tak myślę sobie, kurczę, nikt nie wpadł do mnie na live'a, nie? To wręcz nieprawdopodobne. <laughs> Ale jesteście, no dobra, no po prostu widać, Facebook wprowadził nowe zmiany, które e, pokazują, że właśnie nie pokazują, właśnie nie pokazują, słuchajcie. Dobra. <laughs> Będę płakać. Dobra, strzepiemy to trochę, pokażę Wam, jak ten chrzan wygląda, a za chwilę zrobimy na bazie tego chrzanu chrzan z jabłkami. Słuchajcie, jest pokrywa zakryta, a ja po prostu czuję, jak mi tutaj e, daje po oczach, nie? Masakra. Marta Bańska. Dobra, słuchajcie, czyli tak. Naczynie będzie trzeba umyć. O, shit. Dobra, szybciutko. Patrzcie, taka pasta wyszła. Fajna jest konsystencja. Tu już poprzednia wers, ten poprzedni chrzan, więc dokładam do tego szybko, żeby mnie po prostu oczy nie odpadły. Słuchajcie, już zaczynam płakać. Anka, uwielbiam cię. O! No. Słuchajcie, zastanawiałam się, czy nie włożyć jakichś gogli do pływania, nie? Żeby mnie tak oczy nie bolały. O Jezu. O, shit. Dobra, koniec, słuchajcie. Zobaczcie, tyle chrzanu. Mocny, no mocny. Teraz trzeba przemyć. Słuchajcie, popłakałam się. Trzeba przemyć naczynie. Słuchajcie, nawet jeśli jakaś infekcja rozwijała mi się właśnie w nosie albo w oczach, to nie miała szans z tym chrzanem. <laughs> Okej. Dobra. Naczynie czyste. Dlaczego to jest ważne? Aż mi oczy załzawiły się i chyba... <laughs> I, i klikło dodanie do transmisji. O, widzisz. Słuchajcie, co jest ważne? Jak robicie chrzan? Nie podgrzewamy chrzanu, e, ponieważ gorzknieje. Załzawiły, dobra. Zrozumiałam cię, Marta. O, no właśnie, słuchajcie, miałabym po makijażu i byłabym pandą, nie? Na live'ie, przewidziałam to. Więc no nie pomalowałam sobie w ogóle oczu, ale usta musiały być. <laughs> Dobra. Okej, więc teraz przechodzimy, zrobiliśmy chrzan y, podstawowy, z którego można zrobić inne chrzany. I między innymi chrzan z jabłkami. E, chrzanisz maleńka, no chrzanie, dokładnie. E, który możemy, e, właśnie kilka chrzanów, które możemy zrobić na Wielkanoc. E, I teraz sobie odpalamy ten przepis z jabłkami. Ma bardzo dobre oceny, więc stwierdziłam, że go zrobię. E, bo to jest, zobaczcie, przygotowanie chrzanu zajęło nam, no nie wiem, z trzy, cztery minuty, pięć, no dobra, pięć minut, tak? No bo trzeba było to obrać jeszcze. E, poczekajcie, ostatnie gotowanie? Nie, mój tydzień. Chrzan z jabłkami. To robimy teraz chrzan z jabłkami w wersji bardziej delikatnej. Dla osób bardzo wrażliwych, takich jak ja. Chociaż ja bardzo lubię chrzan. Bardzo. trzysta pięćdziesiąt gram jabłek. Robię z połowy porcji, e, dlatego że... E, właśnie. Dlatego, że teoretycznie chrzan z jabłkami powinien w lodówce, w ten sposób przygotowany, powinien w lodówce stać trzy dni maksymalnie. Więc robimy go przed samymi świętami. Ja, nie ja sobie go oczywiście pomrożę, żeby mi się po prostu nie, nie zmarnował. Także można to zrobić. Więc bierzemy jabłuszka. Jabłka bez gniazd nasiennych pokrojonych na kawałki. A, a mówiłam Wam, dlaczego nie grzejemy chrzanu? Bo gorzknieje. Tak więc nie można podgrzewać sosów chrzanowych. Tak czytałam przynajmniej. Eee, że, no i jak robimy chrzan, e, to nie wolno go też podgrzewać, dlatego umyłam naczynie, bo będziemy właśnie prażyć jabłka do tego. I piętnaście gram soku z cytryny. Dobra, trzynaście daję, bo już wcześniej pokropiłam te jabłka. Ok, i zobaczcie, będziemy teraz miksować i rozdrabniać te jabłka. Słuchajcie, normalnie mi się czuję, że mi się z nosa e, leje. Chrzan jest w ogóle bardzo dobry przy infekcjach, nawet e, infekcjach zatokowych i e, związanych z katarem. Kiedy na przykład kiedyś, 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 jak nie było kropli do nosa, do których teraz jesteśmy przyzwyczajeni, ach, idziemy do apteki, psik, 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 i z głowy, nie? Kiedyś ludzie radzili sobie w inny sposób. Właśnie używali albo korzenia chrzanu do tego, żeby Wąchać, żeby dezynfekować nozdrza, albo e, używali cebuli i cebulę też tak e, wąchali. No jakoś trzeba było sobie radzić, tak? Okej, i słuchajcie, jabłuszka są tak po, posiekane. Jeśli potrzebujecie, o, jeśli byście potrzebowali do jabłecznika, to, to to jest idealne. Ja też już jabłeczniki robię w Thermomixie, bo po prostu nie chce mi się tych jabłek kroić i, i w ogóle i wyrabiać ciasta. Jak można szybciej, to, to trzeba szybciej. No i dobra, słuchajcie, teraz będziemy prażyć. Teoretycznie mamy dziewięć minut. Zobaczymy, jak mi pójdzie z pogaduchami. Poczekajcie, muszę wytrzeć nos, bo się osmarkam na wizji. A to już nie będzie fajne. <laughs> Dobra, słuchajcie. E, mamy chwilę, więc powiem Wam o wartościach odżywczych chrzanu. Dlaczego chrzan e, warto jeść, kto, dla kogo jest chrzan, a dla kogo, e, kto chrzan powinien unikać. No, e, jeśli chodzi o chrzan, chrzan tak jak e, cebula e, i i Boże, czosnek jest naturalnym antybiotykiem, który ma bardzo silne właściwości przeciwbakteryjne, przeciwwirusowe, nawet przeciw pleśniom, co przewyższa jego, że tak powiem, wartość nad, yy, nad cebulę i czosnek oraz właściwości przeciwgrzybicze. Dodatkowo pomaga obniżać cholesterol i również poprawia pracę przewodu pokarmowego, więc akurat dobrze trafiony jest chrzan w święta, bo tam się naprawdę sporo je i żeby wspomóc ten proces trawienia, bardzo dobrze jest ten chrzan sobie właśnie do tego mięsiwa i w ogóle do tłustych dań dodać, dlatego że on stymuluje wytwarzanie soków trawiennych I, i stymuluje cały proces trawienia, po to, żebyśmy nie czuli się po prostu ociężali po, yy, no, po, po posiłku, tak? Więc to jest, to jest dobre. Dodatkowo, yy, poczekajcie, yy, osoby, które natomiast mają wrzody żołądka i dwunastnicy, powinny unikać chrzanu, dlatego że może podrażniać im już i tak, że tak powiem, bardzo wrażliwą śluzówkę przewodu pokarmowego, także z chrzanem trzeba ostrożnie też. No i też nie powinniśmy z nim przesadzać, no bo jak za dużo go zjemy, no to też tam chyba e, dozwolona jest cztery łyżki na dobę. No generalnie dużo, myślę, że mało kto tyle chrzanu na dobę jest w stanie zjeść. Chrzan teoretycznie powinno się e, dodawać do każdego, Boże, stosować codziennie, tak? Stosować, no jeść, dodawać do różnych potraw, nie wiem, na kanapkę, właśnie do wędlin, do mięs, do dań mięsnych, właśnie po to, żeby pobudzić to trawienie, tym, zwłaszcza u osób, które z tym trawieniem mają problem. To mogą być osoby, które też mają często zaburzenia, Boże, nie mają odpowiedniego poziomu żelaza, dlatego że właśnie mięso nie jest dobrze trawione i przez to nie wchłania się żelazo z przewodu pokarmowego. Co jeszcze? Takie ciekawostki na temat chrzanu. O, chrzan jeszcze działa przeciwnowotworowo, to warto też wiedzieć. I w kosmetyce, taka ciekawostka, w kosmetyce chrzan też jest używany i jest on używany jako wybielacz na piegi, na jakieś przebarwienia. Wystarczy go bardzo drobno zetrzeć i po prostu położyć na, na to miejsce. No nie za długo trzymać, żeby nie podrażnić za bardzo skóry, ale właśnie żeby trochę wybieliło. Więc taka ciekawostka. Kolejną ciekawostką jest to, że we Francji, Holandii i Szwajcarii chrzan jest zarejestrowany jako lek. Lek, który jest pomocny w infekcjach górnych dróg oddechowych, na przykład przy kaszlu, bólu gardła. Stosowany jest nawet na ból głowy i bólach reumatycznych ze względu na swoje właściwości również rozgrzewające. Więc zobaczcie, ile właściwości ma chrzan. Poczekajcie, a jeszcze przy zatokach, a olejek z chrzanu jest używany właśnie przy zatokach i przy katarze. Patrzę, czy coś jeszcze chciałam Wam powiedzieć. Aha, pomaga obniżyć właśnie zły cholesterol, no i też jest stosowany przy infekcjach górnych dróg oddechowych. Możemy po prostu rozpuścić sobie w, w wodzie chrzan z miodem i czy na przykład do mleka dać i łyżeczkę chrzanu i dzięki temu i wypijać coś takiego, taki jakby lek. I w ten sposób możemy wspomagać walkę z infekcją, zwłaszcza kiedy mamy zatkany nos właśnie po to, żeby szybko nam wszystko spłynęło, oczyściło się i tak dalej, nie? Także zobaczcie, taki niepozorny korzeń, tak, a tyle wartości odżywczych i właściwości prozdrowotnych. Zostało nam, czekajcie, cztery minuty, a ja Wam jeszcze pochwalę się, bo tak jak o, mówiłam na poprzednich live'ach, e, planowałam zrobić oliwę porową, w której zakochałam się w Mierzęcinie i zrobiłam. Jest to moje pierwsze podejście, nie jestem z niego do końca zadowolona, ale smakuje obłędnie. Dlaczego nie jestem zadowolona? Dlatego, że jest e, mętna. Nie jest taka, słuchajcie, nie jest taka e, klarowna, a powinna być klarowna. E, zasugerowałam się, na internecie znalazłam taki przepis Na oliwę, na olej ze szczypiorkiem, właśnie o smaku szczypiorku i tam było właśnie, żeby zmiksować. Hmm. No dobra, spróbuję. I tam było na zdjęciu, że była klarowna, więc myślę sobie, no dobra, no to może po prostu wystarczy przecedzić e, i będzie klarowne. Ale nie, przecedziłam dwa razy, nie jest klarowne, ale za to ma piękny e, kolor e, ta oliwa, więc będę na pewno ją używać do sałatek, bo ona w ogóle, tak, tam w Mierzęcinie podawali ją jako przystawkę z chlebem do maczania w tej oliwie. Mm, rewelka. Ja teraz używam ją do, do sałatek właśnie, polewam sobie sałatki, do zupy, wszędzie, po prostu gdzie tylko da się wlać oliwę porową, to ją po prostu leję, bo jest fantastyczna, a przy tym nie, ma właśnie posmak. Dostarczamy dobrych tłuszczy, bo kupiłam specjalny też olej z pierwszego tłoczenia na zimno, rzepakowy, który ma dużo kwasów omega trzy, bo olej rzepakowy, choć jest właśnie pryskany i tak dalej, ma bardzo, bardzo, bardzo dużo kwasów omega trzy, które są niezwykle istotne dla funkcjonowania naszego organizmu i ciała. W związku z tym postanowiłam, że zrobię sobie też taką smakową, żeby właśnie więcej sobie przemycać tego oleju i tych wartości odżywczych. Kto z Was miałby ochotę po prostu w oleju rzepakowym maczać sobie chleb? No, hello! Ale już w oliwie porowej idzie. E, może kiedyś jeszcze zdecyduję się zrobić inne smaki e, oleju. Nie wiem, zobaczę. Słuchajcie, jak w ogóle zrobić taki olej porowy, to już Wam podpowiadam. Olej, e, następnym ra- powiem Wam, jak ja zrobiłam i jak zrobię następnym razem. Chyba że będziecie czekać, co wyjdzie z mojego następnego razu. Więc tak, tak jak dzisiaj zrobiłam. E, e, wrzuciłam e, pora pokrojonego na takie kawałki do naczynia miksującego. Zalałam olejem e, rzepakowym. Podgrzałam pięć minut, sześćdziesiąt pięć stopni. Nie więcej właśnie, żeby nie zachodziły negatywne zmiany. Dziękuję za serduszko. E, żeby nie zachodziły negatywne zmiany w olejach, e, no bo przecież szkoda nam tych wartości, które ten olej nam dostarcza. No i właśnie e, podgrzałam to, no jak się wyłączyło, no było ładne, klarowne. <laughs> Było. <laughs> No i zmiksowałam to, żeby zobaczyć, co wyjdzie, nie? No i wyszło to. Ale smakuje, jest przepyszne, więc naprawdę polecam. Zastanawiam się, czy właśnie jak nie wrzucę do lodówki, czy nie, nie oddzieli mi się ta warstwa porowa od tego, od, same, od samego oleju. Nie wiem, co będzie, sprawdzę, jutro będę wiedziała, czy to się zmieni, czy nie. Możliwe, że się oddzieli w lodówce. Zobaczymy. A jakbym zrobiła za drugim razem? Kochani, za drugim razem zrobię tak, że po prostu podgrzeję, może nawet siedem minut, I zostawię na całą dobę, żeby smaki i soki z pora przeszły do oleju, żeby przegryzło się to mocno i dopiero przecedzę i zobaczę, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, czy ten smak pora będzie tak intensywny, jak, jak lubię. Zobaczymy, co, co to z tego nam wyjdzie. Dobra, słuchajcie, tu nam się już kończy i, i zaraz zrobimy... A, jeszcze śmietana! U mnie standardowo wegańska idzie. Słuchajcie, nawet na tej diecie właśnie, na której jestem, na tym detoksie, słuchajcie, piąty dzień bez kawy, nie? E, dajcie mi trochę mocy, serduszek trochę, żeby mnie wzmocnić, żebym jeszcze wytrzymała te dwa dni e, bez kawy. Nie wiem, jak ja daję radę, ale jakoś daję radę. Powiem szczerze, że dzisiaj już miałam kryzys. <laughs> Dzięki! Słuchajcie, dzisiaj miałam kryzys i bardzo się cieszę, że mam kryzys. Miałam też wczoraj kryzys na kawę i dzisiaj miałam kryzys w ogóle jedzeniowy i cieszę się, że przez to przechodzę, dlatego że mi jako specjaliście od żywienia, dietetykowi, psychodietetykowi będzie łatwiej Was wspierać, bo będę rozumiała dokładnie, przez co przechodzicie. I też dlatego to robię. No dla swojego zdrowia też. I słuchajcie, w ogóle w takich momentach kryzysu wracam do tego, dlaczego w ogóle podjęłam to wyzwanie. I ja nie robię tego głównie dlatego, żeby a, bo teraz jest taka moda, to ja sobie zrobię taki detoks, <laughs> nie? Bo czasami tak nie, niektórzy podchodzą do tego. Ja zrobiłam to dla swojego ciała, żeby oczyścić swoje ciało, żeby poprawić jego funkcjonowanie, żeby e, oczyścić w ogóle z toksyn, z tego, co, co zakłóca pracę mojego organizmu. I jak mam moment kryzysu, to właśnie do tego wracam. Do tego, dlaczego w ogóle podjęłam się tego wyzwania. Dlaczego? I powiem szczerze, że momentalnie wraca mi motywacja do tego, żeby wytrzymać. To są i tak detoks to jest tylko siedem dni. Więc, a jeśli są osoby, które mają na diecie wytrzymać naprawdę długo, dłużej i uczyć się przy tym zmian żywienia, to naprawdę wielki szacun za to, kiedy dajecie radę. Naprawdę super. Okej, dobra, więc idziemy dalej do, do Thermomixa, naszego kochanego pomocnika i robimy dalej. Ok, teraz tak, czterdzieści do pięćdziesięciu gram chrzanu właśnie, którego, który zrobiliśmy. Jezu, słuchajcie, wygląda to jak taki mus jabłuszkowy, zobaczcie. Zobaczcie, taki mus. Ale musy jabłkowe też możecie robić w Thermomixie. Dobra, Justynka coś tam pisałaś. Cela mówi, ale ona ma piękne włoski czarne. Ojej, dziękuję, dzisiaj myte. <laughs> Dobra, bierzemy ten chrzan. Jakoś dam radę.
czterdzieści, a nie, poczekajcie, dwadzieścia pięć gram. O, idealnie, dwadzieścia pięć. Dobra. dwadzieścia pięć, bo robimy z połowy porcji, tak? Kwaśna śmietana, dwadzieścia pięć gram kwaśnej śmietany. E, bardzo dobra jest ta wegańska, ona jest przepyszna e, i właśnie na diecie tej, której jestem, mogę ją e, czasami zjeść. Dobra, dwadzieścia pięć gram. Jeszcze troszkę. Dalej. I dwadzieścia pięć gram cukru. No tego już mi nie wolno. A, dwanaście i pół gram. No tak. Dobra, jedenaście, dwanaście, szczypta soli. Dobra, dalej. I gwoździki. Tutaj mamy gwoździki. I szczyptę gwoździków. Taką szczyptę, szczyptę. Dobra, dałam dosłownie szczyptę. Zobaczcie. Na razie tak to wygląda. Zobaczymy, jak to będzie smakowało. Na pewno spróbuję. I podzielę się od razu z Wami wrażeniami. Już tu nabrudziłam, to sobie przynajmniej wytrę w tym czasie. A, chrzanisz maleńka. Dobra, myślałam, że jakiś nowy komentarz się pojawił. Co u Was słychać, kochani? Już myślicie o świętach? Przygotowujecie się? No, sprawdźcie, na Cookidoo jest masę pomysłów. O, i taka e, rada, jak będziecie robić sałatkę warzywną, e, wielowarzywną, tą jarzynową, o, dobra, jarzynową sałatkę na święta, to pamiętajcie, żeby e, po ugotowaniu warzyw na parze po prostu je odparować, czyli odkrywamy pokrywę waromy, dajemy, cześć Sylwia, Od, e, odkrywamy pokrywę waromy, e, dajemy tym warzywom odparować. To jest bardzo ważne, dlatego że e, później, jeśli pozwolimy im wystygnąć w tej parze, to one puszczą wodę w sałatce i nie będzie, e, i będzie to po prostu mniej apetycznie wyglądać, tak? Dlatego bardzo ważne jest, żeby odparować tą wodę, pozwolić im odparować, wystygnąć i wtedy rewelacyjna. Nie wiem, nie wiem, czy mój mąż mnie jeszcze ogląda, kochani, właśnie nabrałam motywacji, żeby zrobić Ci taką sałatkę, jak będziesz wracał. No i słuchajcie, ładnie to wygląda. Na razie wezmę inną łyżkę, łyżeczkę. Zobaczcie. Hmm. Ale smaczne. Hmm.
I pali. Super. Rewelacyjne. Mmm, o Boże. Jakie dobre. Trochę pali. Wiecie, daje po nozdrzach. Ale rewelka. Uff. Słuchajcie, polecam wam. Koniecznie musicie zrobić. Jest prze, przepyszny. Ja schowam sobie do lodówki, zobaczę, ile faktycznie mi to wytrzyma. Jezu, poszły mi ślinianki, po prostu zaczęły intensywnie pracować teraz. <laughs> Słuchajcie, chrzan pobudza po prostu pracę przewodu pokarmowego i trawienie, więc się nie dziwię, że zaraz się śliną swoją własną zaleję. <laughs> Dobra. Słuchajcie, no to dzisiaj to na tyle. Tutaj kończymy z tym pysznym e, chrzanem jabłuszkowym. Jest rewelacyjny, naprawdę Wam polecam. Na przykład do kaczki będzie świetnie pasował, do wędlin, e, do pasztetu, no po prostu e, rewelka. Mm. Obym nie, obym się powstrzymała, bo nie mogę, bo tam jest cukier, Boże, nie mogę. <laughs> Dobra, dziękuję Wam bardzo, że byliście, dziękuję za Wasze komentarze, dzięki temu wiem, że byliście tutaj, bo mi się nic nie pojawiło, ile osób mnie ogląda, więc myślałam w końcu, że ja chyba gadam do siebie. No ale dobra, fajnie, że jesteście, fajnie, że byliście. Eee, życzę Wam pięknego, pięknego dnia. O, kurier chyba z jakąś paczką. Ściskam Was, lowciam Was i w ogóle dużo, dużo słońca nad sobą i w głowie i w sercu. Pa, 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 pa. Mua!